O, patrzcie, jaka petarda przyjeżdża na sprzedaż. Uhoho. Lexus C T dwieście H. I tak, mamy tutaj Lexusa, napęd hybrydowy od Toyoty i jeden osiem, czyli mega niezawodne, wolnosące. Nawet można dorzucić sobie gaz. Tutaj aktualnie nie ma spalenia, gdzieś tam na poziomie cztery i pół do pięciu litra. Tak, ostatnia wymiana oleju była w październiku, e, październik, wrzesień, we wrześniu dwa tysiące piątego przy przebiegu dwieście osiemdziesiąt siedem i tak samo około roku temu przy przebiegu dwieście siedemdziesiąt jeden, czyli auto jest na bieżąco serwisowane, nic mu nie brakuje. I patrzcie teraz, mega się fajnie prezentuje, idealnie się nadaje do miasta. Eee, no Lexus jak Lexus, nie? Mamy tutaj delikatne zadrapania na progach. Eee, jeszcze mamy z takich drobniejszych rzeczy tutaj e, tylna klapa. Auto bezwypadkowe, ale miało tutaj przetarcia takie parkingowe. Wymienione wszystko w A S O, czyli zderzak i lampa. Jedyne co tu zostało tutaj delikatnie przetarte. I tak, tapicerka taka welurowa. Kurde, nie wystarczy światła, po prostu mega się prezentuje. Mało kto tu z tyłu jeździ. Mi się bardzo podoba. Jest mega wygodne. Tak, jeżeli popatrzeć tutaj w środku, tak, tutaj mamy też, to jest takie welurowe, plastik jest miękki, tutaj jest skóra, wszystko po prostu jak książka pisze, nie? Tak, dostęp jest bezkluczykowy, czyli po prostu czach, zgasiło się, czach, odpala się. Jeżeli chcemy cofnąć do tyłu, mamy kamerkę w lusterku, jak na dwa tysiące jedenasty rok, po prostu mega. O, czujniki parkowania. Prezentuje się fajnie, wielofunkcjonalna kierownica. Tutaj mamy tempomat, eee, kilka trybów jazdy. Można sobie włączyć Eco, Normal, Sport. Fajnie to się auto prezentuje, jak najbardziej polecam. E, pomimo tego, że e, wpisane jest, że właściciele mamy cztery, no to tak faktycznie ich było dwa właściciele. Pierwsza pani księgowa później przerzuciła się na spółkę. Później odkupił kolega w tej pani i sprzedał na, na, na sprzedaż odkupił od tej księgowej i sprzedał pani Sylwii. Także faktycznie mamy dwóch właściciele. O, lampki się świecą, wszystko. Tutaj. Yeah. O, mega. Auto jest w miarę czyste, w miarę zadbane, jak na piętnaście lat eksploatacji i dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy przebiegu. Uważam, że po prostu jest mega. A no sekundkę. O.
Aktualnie niedawno dwa tysiące temu po, kilometrów temu po serwisie. O. Tak, kanapa tylna. Miejsce w miarę jest wystarczająco. E, w sumie kiedyś e, pani gubiła u mnie fotele, to się składa i w miarę bardzo ładowne auto się robi, nie? Patrzcie, jak się cicho zamyka tylna klapa. Uch. Zimowe opony aktualnie jeszcze dobrze. E, mamy jeszcze w komplekcie, dorzucamy opony letnie. Felgę też tak no w miarę w dobrym stanie.